Uwielbiam każdą kapustę. Nie mogę się nigdy zdecydować, którą bardziej, ale kapusta z grzybami jest na pewno jedną z moich faworytek. Według mnie jej sekret to długie, powolne gotowanie. Wtedy nabiera doskonałego smaku grzybów. Grzyby zalewam wodą i zostawiam na noc do namoczenia. Po namoczeniu gotuję je pół godziny. Kapustę wkładam do garnka i zalewam litrem wody, tak aby była całkowicie przykryta. Gotuję ją piętnaście minut. Po tym czasie odlewam z kapusty wodę, w której się gotowała i wlewam wodę, w której gotowały się grzyby. Dalej gotuję. Cebulę kroję w półtalarki, a grzyby na mniejsze kawałki. Pokrojone grzyby dodaję do kapusty. Cebulę przesmażam na maśle. Kiedy cebula jest zeszklona, dodaję ją do kapusty. Przyprawiam solą i pieprzem i gotuję na bardzo wolnym ogniu jeszcze przez co najmniej godzinę. Wtedy właśnie kapusta nabierze aromatycznego smaku i pięknego koloru, a nie będzie rozgotowana. Po inne pyszne przepisy zapraszam Was na stronę talerz pokus kropka t v.